Witam serdecznie wszystkie bliźnięta na kanale Erica Tarot. Czytanie na miesiąc listopad. Czytanie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie co dla Was, a resztę zostawcie. A jeżeli z Wami zarezonuje, podoba Wam się czytanie, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, będzie mi bardzo miło. A jeżeli interesuje Was czytanie prywatne, to zapraszam na moją stronę www.ericatarot.uk. No dobrze, zobaczmy, co u Was, bliźnięta, w miesiącu listopadzie. Poproszę przesłanie dla bliźniąt na miesiąc listopad. To ta sama karta, co była u lwów. Zamrożone emocje. Przeszłość. Pamiętaj o wszystkim, co dobre. Jeżeli mieliście jakiś problem, coś nie jest rozwiązane, coś tutaj nie da się przejść, bo osoby są jak z kamienia, jak z lodu, nie możesz do nich dotrzeć. A może to jest twoje serce, to twoje podejście, że nie chcesz dopuścić kogoś, nie chcesz komuś wybaczyć, bo cię bardzo zranił. To zabija nas samych. Taki żal, czy manie urazy, no, powoduje różne choroby wewnątrz nas. Nie można tego robić, trzeba puścić, więc zostaw przeszłość za sobą. A jeżeli chcesz coś pamiętać, to tylko dobre rzeczy. Jaki znak będzie Ci przychylny w tym miesiącu, drogi bliźniaczku? Rybki. Wyzwanie na miesiąc listopad dla bliźniąt. Nie bierz sobie za dużo do głowy, na głowę, nie zbyt dużo obowiązków. Postaraj się, żeby domownicy pomagali Ci w obowiązkach domowych. Jeżeli chcesz coś zrobić, coś osiągnąć, to też nie bierz sobie za dużo na głowę, bo jak głowa przepełniona, to i tak się niczego więcej nie nauczy.
Niektórzy z Was mogą mieć problemy z kręgosłupem w tym miesiącu, więc warto tutaj o to zadbać, ale tak przede wszystkim nie bierz sobie zbyt dużo zobowiązań, obowiązków na głowę. Nie bierz też nie swoich rzeczy, nie swoich problemów. Co Ci w tym pomoże? No, jeżeli tutaj byłaś czy byłeś w jakiejś depresji, warto się tutaj z czegoś uwolnić, zamknąć jakiś etap, tak jak tutaj właśnie było powiedziane, żeby nie pamiętać tego, co było złe, uleczyć się, zamknąć jakiś etap. Tu jest świat. Świat mówi o zamykaniu pewnych etapów w swoim życiu. Nie trzymamy urazy, pamiętamy tylko dobre rzeczy. Bo tu jest coś, co cię strasznie przygnębia. Już nie masz siły, więc odpuść, odpuść to i postaraj się naprawdę pamiętać tylko dobre rzeczy. Nie trzymamy urazy. Co ci będzie, a może też fajną rzeczą będzie, żeby odpuścić, pojechać gdzieś na wakacje, odpocząć, gdzieś za granicę. Też taka opcja byłaby dobra. Co ci może przeszkadzać? Nie umiesz mówić nie. Ciągle komuś pomagasz. Tutaj trzeba się nauczyć tego właśnie. Nie musisz się wydawać tyle. Poproś też czasami właśnie o pomoc. Musisz się nauczyć prosić o pomoc. No to zobaczmy ten miesiąc jeszcze. Szczęśliwa rodzinka. Mogą tu być jakieś od początku listopada spotkania z rodziną. To na pewno mamy tutaj aż dwie karty rodzinne, więc ten listopad może się zacząć bardzo rodzinnie. Dużo spotkań, rozmów z członkami rodzin, szczęśliwie w miłym gronie, powrót do przeszłości, wspomnienia. Może to właśnie pozwoli ci spojrzeć na różne sprawy z innej perspektywy. Może ten ktoś z przeszłości, właśnie będziesz patrzeć w inny sposób, bo tutaj ta rana w sercu zamrożona. Ale po spotkaniu właśnie z rodziną, po wspominaniu, może spojrzysz na to wszystko inaczej. Bo tak tutaj nawet jest powiedziane, żeby popatrzeć. Zmień perspektywę na tą przeszłość.
Pomyśl o tym. Jeżeli to są urazy jakieś z rodzicami, z rodzeństwem. Życie jest tak krótkie, że nie ma sensu trzymać urazy. Wybaczajcie sobie. No to zobaczmy teraz emocje, miłość dla bliźniąt w listopadzie. Tutaj mamy, ktoś gra na twoim serduszku, ktoś no, wywiera na ciebie jakiś wpływ, stawia cię przed jakimś wyborem, że masz coś zdecydować, masz coś zrobić, wybrać to albo tamto. Jest to mężczyzna dla kobiet. Taki, który może to być ojciec właśnie. Może być twoim ojcem, jeżeli jesteś młodą kobietą i on tutaj troszeczkę wywiera na ciebie jakiś wpływ. Próbuje ustawić ci życie i gra na emocjach. A jeżeli to nie twój ojciec, to może być jakiś mężczyzna w twoim otoczeniu, który no, wywiera na ciebie jakiś ogromny wpływ. Każe ci decydować to albo tamto. Ale też może być jeszcze inna opcja, że pojawia się mężczyzna i będziesz się zastanawiać, czy wejść w ten związek. Królowa pucharów. Tutaj dla mężczyzn może się pojawić kobieta i tu mamy właśnie rybki. O, może być ona spod znaku ryb. A jeżeli jesteś kobietą, to tutaj widać dużą wrażliwość, empatię, czasami też naiwność. No i król pucharów, królowa i król, no przepiękna miłość tutaj pełna zrozumienia, miłości. No i tu mamy te 6 pentakli. Pamiętaj, żeby jeżeli ktoś pojawia się w twoim życiu nowy, a już byłaś w jakichś związkach i matkowałaś, królowe mają pucharów często taką właśnie tendencję, żeby uzdrawiać wszystkich, pomagać, wyciągać. To nie popełniaj tego błędu drugi raz. Pamiętaj, żeby też brać, nie tylko dawać.
I znów mamy wisielca, zobacz. Żeby nie popełniać tych samych błędów. Spójrz na to wszystko teraz z innej strony. Przemyśl to wszystko, co się w twoim życiu działo. Nie bierz na siebie za dużo, nie bierz czyichś problemów, nie uzdrawiaj, nie uleczaj na siłę. Pomyśl o sobie. Pomyśl o sobie teraz. Wchodź w związek, ale na równych zasadach. No. A jeżeli jesteś w związku, no to widać, że jest między wami miłość, ale faktycznie tutaj trzeba powalczyć o tę równowagę w tym związku, żeby, no jak mówię, nie dawać siebie za dużo. Czasami trzeba poprosić o pomoc. Finanse. No i zobacz, dziesiątka buław, dziesiątka buław. Dźwigasz na swoich barkach ogromnie dużo. Ale masz też, zobacz, 10 pucharów. Rodziny, robisz to dla rodziny, poświęcasz się dla rodziny. Coś tutaj się wydarzy i to bardzo szybko. Pojawia się możliwość tutaj awansów. Możliwość awansów, polepszenia swoich warunków. Tutaj jakaś praca intelektualna. Może ci się tutaj coś takiego zdarzyć. Pracujesz na komputerze, to widać, że tutaj ktoś cię zauważy. Mogą tutaj być jakieś propozycje, albo też no, strasznie dużo tej pracy umysłowej tutaj widać, myślenia, kombinowania. Może też tak być, że dla niektórych z Was będzie tutaj naprawdę dużo, dużo wysyłania wiadomości, maili, różnych pisania prac. Może ktoś tutaj pisze książkę też, tak może się pokazuje właśnie, że taka praca intelektualna, dużo pisania, dużo mówienia. Masz ten klucz do tego swojego umysłu, to go wykorzystaj. Nie przeciążaj swojego kręgosłupa, nie bierz na siebie za dużo. Może tak masz, tak? Bliźnięta robią bardzo dużo dla innych. Ale tutaj trzeba troszeczkę odpuścić. Niech ktoś inny ci pomoże. Pamiętaj tutaj, rodzina, wsparcie. Może masz też tym oparcie finansowe w kimś tutaj obok siebie. A może w pracy jest ktoś, kto cię wspiera. Może ta praca jest taka W atmosferze rodzinnej też tak może być, ale to, że jest miło i ludzie są fajni, to nie znaczy, że trzeba za siebie brać tyle, aż tyle. A może czegoś po prostu nie zauważasz przez to, że bierzesz na siebie, idziesz na oślep dla dobra rodziny. Także warto tu o siebie zadbać, pamiętaj. Masz duże możliwości, widać, że tutaj coś się uda, możliwe, że ktoś cię zauważy i będzie szansa na awans, ale tutaj jest taka energia twórcza. Jakiś etap też się zamknie w twoim życiu. Tak tutaj było zamykanie etapu i widać, że tutaj coś zamykasz. Coś nowego się zaczyna. Zobaczmy, jaka rada, jakie przesłanie dla bliźniąt. Przygotuj się na transformację, widzisz? Coś się zamyka, jakiś etap się kończy, z poczwarki wyłania się motyl. Przepięknie, przepięknie ta góra lodowa, myślę, że się rozpuści. Piękna energia miłości, rozkwitu i też polepszenia swoich warunków. Dziękuję Wam bardzo, bliźnięta, i życzę udanego miesiąca.